Nie, nie może być remisu.
Będzie remis, będzie remis, będzie remis, chyba że teraz kogoś dobijesz, nie? Tak perfidnie. Dawaj czerwonego, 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 dasz radę, dasz radę, dasz radę.
Tak, wygraliśmy!
Nie.
W ostatniej sekundzie, ziom! O! Hej, siemaneczko, z tej strony McAbra i witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym minigamie na moim kanale, a tym razem pogramy sobie w Double Trouble wraz z FROTHAJSem, a więc siema Frota.
No siemanko wszystkim.
I jeżeli ktoś by nie wiedział, no to jest to dość śmieszna minigierka pokroju PvP polegająca na tym, że na arenie jest 8 graczy, po dwóch w teamie, czyli razem są 4 teamy i sojusznicy są na zmianę u siebie na barana i po prostu się klepiemy. Im więcej zabić, tym łatwiejsza wygrana, no i kto ma najwięcej punktów, ten wygrywa.
A może inaczej, my więcej punktów i my wygrywamy, nie kto ma najwięcej punktów i wygrywa. Bo ogólnie my wygramy, nie? Bo to jest logiczne.
Nasz nick to MacUptize. O Boże, co za nazwa.
Mac Uptize.
Ja wybrałem sobie Ocelota i Zombiego, wiesz, bo myślę, że to jest dość spoko.
No ja tak samo, ja tak samo.
Będziemy się tutaj klepać, tak ostra klepa. Ach, dobra. A ogólnie nie mam Optifine'a, bo to 1.7, więc nie mam pelerynki, więc lipa. Ale dobra, dość śmiesznie wygląda, nie?
Ale jak możesz nie mieć Optifine'a? Dobra, wiesz co, ja prowadzę, a więc teraz ładnie ich tutaj sklepiemy, bo ty jesteś oczywiście lepszy ode mnie, a tak naprawdę nie jesteś, tylko jesteś totalną lamą i ciotą.
Nie wiem. No dawaj, dawaj go.
Tak naprawdę tylko, <clears throat> wiesz, chcę pokazać po prostu, że jesteś jeszcze dobry, padamy!
No, pół serca!
LOL. <laughs> Nieźle, nieźle, nieźle. Dobra, się trochę zregenerowało.
Ej, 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 uciekaj!
Soraj, sorajmy. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam.
Oraj, oraj, oraj.
Niech się zregeneruje tak trochę jeszcze, nie?
Masz tą szybkość. Dobra, serio, liwnął ktoś?
No, używam cały czas.
A, lipa, dobra, dawaj.
Naprawdę.
Dawaj ich.
Dobra, dawaj, dawaj tego, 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 tego. Fuck.
Ach, ej, tutaj gość ma dwa O, nieźle ciśnie, nieźle.
O, nie, to on ma cheaty.
Sksuli fragi.
Znaczy, no, on ksuje, on na KS-ach cały czas leci.
Serio <laughs> zabiliśmy kogoś?
A to dobry jest.
To był sksuty frag.
<laughs> Sam jesteś, to ja go tak ładnie zjechałem, bo miał mało HP.
Dobra, dawaj go.
Aha, wyszedł.
Ej, czemu on liwnął? Ej, to takie chamskie.
No, żebyśmy zabicia nie dostali. Stary.
I co, ale będzie grał czy nie teraz? Bo sam już nie wiem.
No, no left no do naszego lobby po prostu. A wiesz co, ja ogólnie wręcz walczę, a ty uciekasz cały czas.
No wiem, bo właśnie nie, tylko podchodzę.
No, podchodzisz.
Dawaj go!
Teraz tak, ale... No próbuję go, ale go nie umiem trafić. Fuck. Dobra, trafiłem go, nie, nie trafiłem go, no kurde.
Dawaj go!
Jezu, jaki... No próbuję go trafić, ale on tak ładnie z łuku teraz ciśnie i...
Jest! Zabiliśmy go. Nice, 2-2.
No widzisz. To wszystko dzięki mnie.
Kurczę. Ej, faktycznie jesteśmy tylko z jednym typem. Trochę lipa, nie?
Jesteśmy najlepsi. No ale są wyrównane szanse, bo on jest całkiem dobry, my jesteśmy jeszcze lepsi, no i ogólnie wiesz, tak to wygląda.
Ty go próbujesz chociaż atakować?
No próbuję, cały czas klikam w myszkę. Nawet double klikiem na myszce i nic.
Widzicie, FROTHAJS ma cheaty, ja zawsze o tym mówiłem. Dlatego on zawsze był słaby w gierki, nie?
No, no stary, ja na Craft Gamesach cisnę tak na huzu, nie sprawdzali, nie, ale się nabrali, nie wiem, na screenshoty, na tej stronie sitr0x.hu.
<laughs>
Nie wiem, no, oni się nabrali, że podrobiłem tam screenshoty, nie? Myślę, że nie podrobiłem, ale podrobiłem.
Ej, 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 padamy!
Kurde, padamy, fuck.
Panie, padamy.
I ogólnie mam zamiar pobić, znaczy ogólnie Abraham ma zamiar pobić mi na IEM-ie, bo mi groził też, tak samo jak Evil.
No dokładnie, bo inaczej bym go naprawdę pobił i to by się źle skończyło dla niego.
Jest trochę smutno, dlatego z nim nagrałem, wiecie.
Dobra, dawaj go w końcu!
No. No próbuję go uderzyć, patrz, te trzy osoby weszły.
O, cztery... <gasps>
Będzie, nice, nice, zajebiście, wreszcie będzie dobrze. Dobra, dawaj może sorajmy i sobie zregenerujemy pierw HP.
No właśnie, chciałem o tym powiedzieć.
No
<laughs> Dobra, dawaj, klepa, klepa.
mamy. Ale tylko nie łuczników, proszę, wolę zombiaka już klepać.
No nieważne, pierwszego lepszy... Dobra, dawaj tu.
Left, no, left, no, left, no. Abym go zabił, stary.
Dobra, zabiliśmy kogoś, nice.
Nice. Nice, sorry, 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 sorry.
To co, wygrywamy?
Weź, no dobra, teraz ja prowadzę.
Dobra, dawaj, teraz ja. Podchodź, podchodź do każdego, każdego sklepiemy.
Dawaj go. Dawaj, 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 patrz, jak on teraz padnie ładnie. Patrz, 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 patrz.
Z bomby nas ktoś zabił.
O kurde.
O kurde.
Fuck. Fuck my life.
2 kile miał, nie? My się tu klepiemy. Pcz. Tyle.
No takie KS, nie? Takie perfidne KS.
Dokładnie.
Dawaj, dawaj, skacz tutaj. Oh, fuck.
Czemu on tak ucieka, co za lama?
Nie, kurde, no i co z tego, że jest łucznikiem?
Dobra, nice, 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 nice. Dawaj, tego sklepiemy, tego nie ma bata żadnego.
Pamiętaj, że ja go zabiłem i że ja jestem najlepsza, a nie ty, że jestem po prostu lepszy od ciebie.
To ty zginąłeś, jak byłem u ciebie na barana.
Dobra, dawaj go, dawaj go.
No sorry.
Zamknij się, dobra?
<laughs> Klep go!
No próbuję go trafić, ale nie umiem. O, trafia, trafia. Nice. Zajebiście, już go dogoniliśmy.
Tak, chciałbyś śnieżką.
Teraz tego by trzeba było zabić.
Dawaj, dawaj go.
Dawaj go. Dawaj go.
Wygrywamy, a raczej dobra, jesteśmy na pierwszym miejscu, ale ex aequo, więc musimy to wygrać, rozumiesz, Froty? Kurde, trafił nas.
No właśnie, mamy półtora, dobra, dawaj zombiaka, bo z tym szkieletem nie mam zamiaru się...
Dawaj go, on ma mało życia.
No właśnie, dawaj, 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 dawaj. Fuck! Podejdź do niego, speedem tym użyj, speeda może. Bym ci tak podziękował.
Dobra, zabiliśmy, wygrywamy, ale tu ktoś inny na sklepie, ej.
Nice, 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 nice. Ale on nie ma żadnego zabicia, stary.
No wiem, ale już ma.
<laughs> Dawaj, ten... No, tak jak ja biorę zawsze łucznika i padam.
Dobra, dawaj, dawaj ich.
Zwyczaj. Dobra, dawaj.
<laughs> O Boże.
Patrz! <laughs> Nice.
Tego chociaż zniszcz.
Jakie to było KS, nie? Widziałeś to? No.
Jak ty... O, nice. Nie no, teraz już nie mają szans, sorry.
Nice.
Sorry. Polska Liga, z nią nie wygrasz. To jest zawodowy gracz FROTHAJS i McAbra.
No właśnie, kurde, jesteśmy najlepsi.
No.
O.
Z nimi nie wygrasz, sorry.
MC, znaczy MC.
Ej, dobra, zabij tego nuba.
No próbuję go trafić, ale próbuję i mi to nie wychodzi za bardzo. Dobra, tego dawaj, tego. Nie, sksuł nam.
O kurde.
Oraj, oraj, oraj. Nie może mieć zabicia.
Próbuję. Dobra, wygraliśmy na pewno. Oh yeah, a więc dobra, widzimy się na kolejnej arenie za chwilkę.
A.
Okej, a więc jestem cały w strzałach, FROTHAJS też. Zaraz wybiorę tutaj łucznika, będziemy koksić normalnie. Więc pamiętaj, że ty defensywę musisz robić. Szkieleton, rozumiem.
Ja biorę zombiego, bo zombiaki mi lepiej idzie.
Skeleton.
Czekaj, bo to jest jeszcze taki coś jak Snowman. To można spowolnić gracza i zrobić platformę.
Ej, dobra. Szkielet i co? Szkielet i co? Szkielet i co?
Wiesz co, ty może weź albo nie, ty weź tego Snowmana, żeby pokazać na odcinku, a ja wezmę Ocelota, co to w ogóle robi ta druga klasa, która jest za darmo, mogę pokazać.
Okej, ten snowman właśnie robi tą chmurę, o ile mi się zdaje, wiesz, to co...
No i jeszcze może spowolnić gracza, jak przed chwilą przeczytałem. Więc w miarę spoko.
No więc nice, dobra. A więc okej, ja tu widzę, że tutaj... Aha, ogarniam.
Łucznicy, łucznicy, łucznicy.
Właśnie widzę, a ty jesteś miecznikiem, że tak powiem.
Kurde. No, miecznikiem jestem, jest trochę lipa. Chociaż nie, jest jeden zombie, więc spoko, dawaj tego zombiego.
Dawaj go, dawaj go.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nice, xfrora.pl.
Nice. X-Flora.
Oh yeah.
Zajebisty nick ci powiem, kurde.
Dobra, spowalniamy go, patrz.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
On nie jest chyba wolniejszy.
Użyj tej może.
O kurde, stary.
Aha, fajnie wiedzieć, dobra. Ale mamy jedno zabicie. Jesteśmy w prowadzeniu.
Dobra, dawaj.
Ale więc dobra, dawaj. Ocelot mi się zdaje, że jest trochę lepszy jednak. Można zawsze to przyspieszenie wziąć i pouciekać. No ale jak to nie?
Dawaj.
Dawaj, dawaj.
Serio. Dobra. Dawaj tych.
Dobra, nie no dobra, tego nie było tak naprawdę, po prostu my im dajemy fory, żeby w ogóle mieli jakiekolwiek szanse z nami.
Dawaj, tego trzeba.
Wiecie, no wiesz co, on cały czas będzie uciekał, więc trochę lipa też. Patrzę, czy sobie zrobię. Dobra, olać tego, choć może na tam, bo tam się tak pieprzą i oni mają prawdopodobnie mało HP.
Jak to olać? Nie, co ty, co ty.
Patrz, ten niebieski ma mało HP, dawaj, dawaj, tu, tu, tam, tam, z tyłu, z tyłu.
Dobra, biegnę, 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 biegnę.
Oni mają mało HP. Można im tak ładnie sksuć.
Oczywiście, ja tylko na KS-ach lecę. Tak samo na MCHC. Miałem tyle kiedyś, bo KS-iłem.
Dobra, nice, X-Frora zabił.
Widzisz? Widzisz?
Yeah. Dawaj tego szkieleta.
Wiesz co, ja bym tamtego niebieskiego dobił, bo tamten też ma mało HP.
Przepraszam, ale to były ze dwa paski serduszek. What the hell? Ej, dobra.
Wiesz co?
Dawaj, jestem łucznikiem, więc bardziej defensywa.
Dobra, dobra, dobra. Ty jesteś łucznikiem, więc dobra, nice, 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 nice. Możesz ładnie KS-ić, miejmy nadzieję przynajmniej, że będziesz KS-ił.
Dawaj tego, tego, tego.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Ja tutaj uciekam.
Możesz podejść, najwyżej będę z miecza bił.
Dobra, to dawaj, zmiesza go klep. Nice.
Liwnął. Co za noob.
Kurde, myślałem, że mamy zabicie, nie? Kurde, dawaj go. Z miecza, z miecza.
I fuck.
Próbuj może. I teraz z łuku może tego.
Czekaj, ukradnie nam fraga, dawaj. Dawaj go, dawaj go, on, musimy go.
Tego, tego, tego. Dawaj, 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 dawaj. <clears throat> On ma mało HP, stary.
Fucking shred, dawaj go.
Dawaj go z łuku, z łuku, z łuku, z łuku go. I z miecza, z miecza teraz dawaj. Szybko, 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 szybko. Fuck. Dawaj.
No klepie.
No zabij kogoś wreszcie.
Tak, nice.
Nice. Nice, nice.
Dawaj, dawaj.
Tego, tego, tego spróbuję ubić jakoś. Dasz radę, wierzyć.
Nice.
Nice.
What? To chyba było jakieś TNT. Ej, to było mocne, nie? Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. O.
A tu jest typ, dobra, dawaj go, dawaj go. On w ogóle walczy jakimś villagerem, nie wiem, co to w ogóle jest za klasa, kurde, bo
Też nie ogarniam kompletnie. Dobra, dawaj ich.
jeszcze jest villager, tak propos za darmo, jakbyś o tym nie wiedział. Tylko jeszcze tej klasy nie próbowałem szczerze, więc...
Dawaj, dawaj ich. Nice, X-Frora.
Nice, sksułem, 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 ale za to jestem zajebisty, bo sksułem.
Okej, jest 5 do 5. Kurczę, kurczę. Ej, Frota jest tutaj, trzeba się ogarnąć i to wygrać.
No trzeba, kurde, trzeba to wygrać, nie? Bo ogólnie to są cioty. Znowu, kolejne jakieś freaksy nam wbiły z MCH.
No nie, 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 mam mało życia.
Ja mam dużo dosyć, więc dawaj go, chociaż ten...
Okej, xFrota. Ej, patrz, zrobiłem jakąś...
Okej.
What? Zrobiłem sobie chmurkę. Ej, weź tego typa. Trzeba tutaj ogarnąć.
Dobra.
Ej, tu jest kolejny, patrz, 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 patrz.
Fuck, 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 fuck. Nieźle, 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 ale za to wygrywamy, tylko nie możemy dać temu niebieskiemu kogokolwiek zabić, bo on ma 5 zabić, kurde, skubany.
Dawaj, dawaj, no. Ej, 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 zaraz nas zabije.
No, kurde, kurde, kurde. Spróbuj tą chmurkę może jakoś zrobić, czy coś.
O, właśnie widzę, że w powietrzu.
Aha.
Dawaj, strzelaj. A ty przecież, o Boże. Ty przecież masz miecz.
<laughs> Idiota, idiota.
Dawaj ich. Dawaj ich. Ej, ale was killed tylko przez kogo teraz pytanie?
<laughs> What the fuck?
Bo patrz, nie, nikt nie dostał fraga, nie?
No nie, no i dobrze przynajmniej, że niebieski nie dostał, to jest najważniejsze. Dobra, dawaj go, bo to jest jakiś freak, on ma jedno zabicie z ksuwem.
Tak jest, nice.
Ale go zabiliśmy, nice.
Zabiliśmy go. Ej, ale jeszcze prawie 2 minuty, więc tutaj lipa.
No ale nie, my spokojnie damy radę, bo my jesteśmy, kurde, pro elo, kozacy. Aha, bo ty jesteś łucznik, dobra, bo się zapomniałem, nie? Dobra, więc dawaj go, strzelaj.
A no ale i tak podchodź, z miecza też zawsze warto.
Dobra, strzelaj, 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 strzelaj. I tego z łuku, tego Boże, z łuku, z miecza może próbuj.
O kurde, to była niezła bomba, nie? Tak leciało, tak.
No to było...
To było niezłe teraz. Dobra, dawaj, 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 leć na...
Tego miecznika.
No właśnie też tak myślę, to będzie łatwiej w ogóle się z nim klepać, bo też jest opcja. Nice, nice.
O kurczę. Nie, dobra, wiesz co?
Mało HP, kurde, mało HP, mało HP.
Właśnie widzę. A tego typa nie sklepiemy, nie? Na tak mało HP.
No nie, nie, nie sklepiemy.
Dobra, patrz na to. Chrz.
On jest kurde pro, ci powiem. A, zajebiste ci powiem. No, że dużo to nie daje, ale spoko.
Fajne, fajne, nie? Ale zawsze może spowolnić, jak ktoś za tobą biegnie.
No, no masz rację. To może sobie zregenerujemy HP, tak.
Ale jak...
No poczekajmy, albo nie, żeby nam tylko nie zabił. My musimy Ważne, że nas niebieski nie zabił.
Ważne, że wygrywamy, okej? To się liczy. To się liczy.
Dokładnie, dokładnie.
My wygrywamy. Dobra, dawaj, dawaj.
Dawaj, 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 dawaj. Tego czerwonego, nice, tego czerwonego szybko na mało HP. Miałem na myśli, że ty masz go zabić, wiesz? O to mi chodziło bardziej.
No. Klepię go. Kurde, nie trafiłem śnieżką.
<laughs> Jeszcze nie trafiłeś. Taka ciota jest.
Dawaj.
On też nie trafił, więc dobrze. Z łuku, z mieczem może go jakoś. Tam próbuj. <clears throat> O kurde, fuck, mało HP.
Dawaj go. Właśnie widzę. Ej, pomoc, pomoc, pomoc. Dawaj, dobrze.
Czerwonego jakoś tam spróbuj zjechać. Z łuku, z łuku, z łuku teraz strzelaj, aż się zregeneruje HP.
On tutaj bombą strzela. Uważaj, idzie łucznik.
Patrz, ten niebieski będzie próbował nas zabić, ci powiem.
Właśnie patrzę. Nie, nie może być remisu.
Będzie remis, będzie remis, będzie remis, chyba że teraz kogoś dobijesz, nie? Tak perfidnie. Dawaj czerwonego, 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 dasz radę, dasz radę, dasz radę.
Tak, wygraliśmy!
Nie.
W ostatniej sekundzie, ziom! O, a więc dobra, jeżeli wam się spodobał ten materiał, no to zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na kanał FROTHAJSa, bo to jest, on się tylko dla hajsu tworzy, nie? Ja wam mówię. A więc co, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, wbijajcie na linki w opisie. Mam nadzieję, że się spodobało, ta hardkorowa akcja była mega, nie? Ej, ziom, wow, to było mega, nie?
Zajebiste, zajebiste, zajebiste.
Dobra, a więc dzięki za oglądanie, na razie i pa, pa, do następnych materiałów.
Tak.
Dzięki FROTHAJS za nagranie. Będziesz miał hajs, spoko. Dobra, już 3000 na PayPala idzie, okej?
No spoko, spoko, spoko.
Dobra, ale to już tak za odcinkiem, nie? Dobra, na razie jeszcze.
No, obgadamy się za odcinkiem wszystko, tam jeszcze jakiś tam bonus mi dasz, wiesz. Bo była ta hardkorowa akcja.
No, ewentualnie Lamborghini, ale wiesz co, Aventadora nie, może jakieś Gallardo, takie słabsze, okej? Za jedyne 500 tysięcy, nie? No ja wiem, no ale ostatnio mam troszkę problem z kasą, nie? No sorry, bywa.